Ja może tak wyglądam, jestem ubrany na czarno i tak dalej, ale nie wszystko widzę aż tak czarno. Naprawdę wierzę w to, że my się z tego przebudzimy. Powiem Państwu tak, byłem 2 tygodnie temu w Norwegii na zaproszenie tamtejszej Polonii. Użyłem w pewnym momencie takiego sformułowania, jak powiedziałem o tym, że no a Polacy idą jak te barany i głosują na Tuska, ulegają tej propagandzie. Wstaje gdzieś tam z końca młody taki człowiek, niespełna 30-letni, mówi: ja sobie wypraszam, żeby pan nazywał mnie baranem, bo ja właśnie głosowałem na Donalda Tuska i to, że pan ma inne poglądy, to nie znaczy, że jestem baranem. Ja mówię, proszę pana, ja uważam, że każdy, kto głosuje na Donalda Tuska, to jest po prostu osoba, która no nie widzi pewnych rzeczy, tak? Jeżeli pan się poczuł dotknięty, to panu wyjaśniam, że miałem na myśli bardziej owczy pęd, nie chciałem pana dotknąć. Aczkolwiek dziwię się, że są ludzie, którzy pewnych rzeczy tak oczywistych nie widzą. No ale to jest moje zdanie, to jest pańskie zdanie. Na co wstaje drugi młody człowiek, siedzący obok niego i mówi: a ja uważam, że pan bardzo dobrze powiedział, bo żeby głosować na Tuska czy Komorowskiego, to trzeba być baranem. I mówi, ja takim baranem byłem. Głosowałem i na jednego, i na drugiego. I dzisiaj państwu oświadczam, że już bym na tych panów nie zagłosował. Byłem jak ślepy i przejrzałem.
Pięknie powiedział.
I takie jedno spotkanie, takie zdanie jednego człowieka, które później, jak jeżdżę po Polsce, okazuje się być zdaniem nie jednego człowieka, tylko zdaniem coraz większej liczby ludzi. One niosą w sobie jakąś dawkę optymizmu, że coś się budzi, tak? Że to jest proces. Ten proces być może potrwa jeszcze jakiś czas, może parę miesięcy, może będzie rzeczywiście bardzo ciężko jesienią albo jeszcze w przyszłym roku, ale myślę, że nie z takich problemów wychodziliśmy jako naród. I głęboko wierzę, że Tusk i Komorowski też przeminą.